Cześć Wam! Dzisiaj pogadamy sobie o tych oto kolorowych perełkach, czyli bierzemy sobie na pogaduszki aglaonemy. Wspaniałe rośliny, które naprawdę zachwycają nie dość, że pielęgnacją, to jeszcze różnorodnością liści. Dlaczego? Słuchajcie, nawet teraz na tym wózku możemy zaobserwować, ile jest przeróżnych, naprawdę dzikich barw. Od bardzo intensywnych, bardzo takich krwistych odmian, po delikatne. Tutaj mamy salmon, odmiana, różowe badylki, po pastele, czyli tutaj mamy bardzo właśnie takiego dużo zielonego, ale żółty też się przepięknie nam wszędzie przebijał i też delikatnie różowy. No i w końcu po rośliny srebrzyste, po rośliny zielone. Naprawdę aglaonemy, o nawet widzicie, nawet występują tutaj odmiany białe, także aglaonemy to są rośliny, które naprawdę zachwycają kolorem. I mamy przeróżne odmiany. Ja Wam tutaj w rogu wszystkie odmiany wypodpisuję, co to są za badylki, o, przy okazji Wam pokażę. Variegata Pearl, przepiękna biała też odmiana. Tutaj mamy, o w ogóle to jest ciekawy gagatek, bo to jest, słuchajcie, Aglaonema Moro, czyli jej liście faktycznie, słuchajcie, będą, nawet to widać na filmie, że jej liście są naprawdę przepięknie wybarwione właśnie w taki, właśnie takim moro wybarwieniem. Patrzcie na to. No to jest po prostu mistrzostwo. Też ją wezmę w łapki. No znowu ten kolor, to jest coś, co po prostu rozjaśnia nam dużo naprawdę przestrzeń. A więc zobaczmy, no aglaonemy to są rośliny, które naprawdę, naprawdę zachwycają kolorami, zachwycają różnorodnością. I oczywiście tutaj mamy właśnie, jak wspomniałam wcześniej, zielone odmiany, ale to nie jest jedyna zielona odmiana. Pokażę Wam w ogóle, co mamy w badylkach. O, tutaj właśnie przygotowałam chociażby takiego badylka na podłodze. No piękności. No i same liście, prawda, mogą być albo właśnie takie półowalne, takie można powiedzieć grubaski, takie bardziej właśnie szpiczaste, albo takie bardziej właśnie większe, zdecydowanie takie bardziej widoczne. Znowu mamy tutaj owal. Mogą być też właśnie strzałkowate, jak mamy tutaj, czyli znowu taka roślina bardzo szpiczasta, ale to jest jeszcze nic. Zobaczmy sobie na odmianę Cutlass.
To jest odmiana, która faktycznie ma dosłownie takie tarcze, słuchajcie, liście. Więc jeśli chodzi o rośliny, to jest naprawdę dowolność. Jeśli chodzi o kształt, to naprawdę potrafi być tutaj przeróżny, właśnie albo owalny, strzałkowaty, albo takie też drobniejsze są niektóre rośliny. No i tutaj oczywiście w zależności od odmiany, bo jak możemy zobaczyć, tutaj naprawdę dużo, dużo się dzieje. Bardzo często aglonemy są właśnie do kupienia już jako takie w dwunastki, czyli taki rozmiar, jaki teraz trzymam w ręce. I powiem Wam, że to jest dobry wybór dla tej rośliny, ponieważ słuchajcie, ona będzie powoli rosła. Aglaonema z takiego maluszka naprawdę rośnie bardzo, bardzo, bardzo powoli. Tu mamy Lucky Red chociażby odmianę. I rosną powoli. Niestety to jest odmiana, która po prostu dosłownie się ślimaczy, więc tutaj bardzo często właśnie wybieracie odmiany już takie troszkę większe, a nawet już takie w dziewiętnastkach. Zobaczmy, co jeszcze mamy. Tutaj mamy odmianę Rich Red. One są do siebie bardzo podobne, jak są maluszkami. Więc to też w ogóle jest tutaj ważne, że te odmiany, jak są małe, właśnie są do siebie bardzo, bardzo, bardzo podobne. Więc tutaj możemy, wiecie, tak trochę wyrywać sobie włosy z głowy, co to jest za odmiana, a to dopiero nam de facto się ukaże, jak ta odmiana podrośnie, prawda? Nie ma też co zgadywać. Na całe szczęście nam ogrodnicy tutaj super je podpisują, widzicie, to jest Red Zircon. Więc one są super podpisane, za co bardzo dziękujemy. W ogóle te aglonemy, one z czasem robią się właśnie takie bardziej czerwone. I ostatni maluch, jaki Wam na dzisiaj przygotowałam, mamy Red Valentio. Idealnie na walentynki. Akurat mamy w sobotę walentynki za kilka dni, a więc to się świetnie składa. O, a patrzcie w ogóle na to. No jejku, no cherry, no hej bestio, naprawdę wybarwienie niesamowite, bardzo, bardzo intensywne. No i jeśli chodzi właśnie o wysokość tej rośliny, jaka to będzie bestia? Słuchajcie, aglonemy, one będą rosły tak maksymalnie do 70-80 cm wysokości, więc one nie będą jakieś, wiecie, super, nie wiadomo jak duże. Są właśnie bardzo ładnymi takimi bukietowymi roślinami i wydaje mi się, że dlatego bardzo często wybieracie je także na przykład na prezenty. No i tutaj oczywiście siewie i to jest bardzo dobry wybór, ponieważ no, ona jest taka, jak możemy zobaczyć, ma budowę takiego bukietu, czyli liście będą wychodziły tutaj z siebie. O, zobaczcie, jaka rureczka wychodzi. Stanowisko. W jakim miejscu taka aglonema będzie u Was najbardziej szczęśliwa i będzie właśnie rosła? Wszystko możemy podzielić na dwa, że tak powiem, typy. Te aglonemy, właśnie tak jak mamy tutaj, czyli te jasne, kolorowe, takie wiecie, finezyjne i bardzo mocno wybarwione, dajcie sobie je na stanowiska jasne, rozproszone.
W ogóle aglonemy, one pochodzą głównie z Azji, czyli mamy Tajlandię. To już samo to będzie nam właśnie mówiło o tym, jakie ta roślina potrzebuje właśnie warunki. No i porastają właśnie wszelkiego rodzaju lasy, potoki, więc one lubią taki bardzo, można powiedzieć, tropikalny klimacik, czyli większą wilgotność. No i właśnie te odmiany jasne potrzebują jasnego stanowiska i to jest bardzo ważna różnica, bo ja w ogóle uważam, że aglonemy są roślinami bardzo prostymi. Dajcie koniecznie znać, co Wy o nich uważacie, ale właśnie bardzo proste i tu mam na myśli te ciemne, czyli te zielone. I to znowu jest ważna informacja. Zielone aglonemy, słuchajcie, to są po prostu bestie, nie dość, że rozmnażania się, to jeszcze bestie wzrostu, słuchajcie. Aglonema to jest roślina, zwłaszcza właśnie aglonemy zielone, one mogą spokojnie w cienistych warunkach rosnąć. Okej, może one nie będą, wiecie, super najszczęśliwsze na tym stanowisku, ale będą żyły i naprawdę będą rosnąć. Idealnie, wiadomo, tutaj jasno rozproszone do półcienia. Jak robię jakieś realizacje biur, to bardzo często właśnie wybieram te oto cudowne, słuchajcie, zielone bestie i uwierzcie mi, to rośnie jak szalone. Naprawdę rośnie jak szalone, wygląda świetnie i powiem Wam, mam właśnie taki serwis roślinny i zawsze jak tam przychodzę, to są po prostu zachwyceni pielęgnacją tych roślin. One po prostu wyglądają, słuchajcie, jak sztuczne. Co jest oczywiście komplementem dla tej rośliny, bo naprawdę tak to się rozrasta, tak świetnie rośnie, rewelacja. Więc jeszcze raz, jaśniejsze dajemy sobie na jaśniejsze stanowiska, a ciemne możecie sobie spokojnie upychać na takie stanowiska dosyć ciemne, dosyć ciemne. Coś, co jeszcze jest bardzo ważne do powiedzenia, jeśli chodzi o aglonemy, to słuchajcie, ich podlewanie. Aglonema nienawidzi przelań. Nienawidzi przelań, ona będzie Was za to mocno hejtowała, naprawdę tego nie lubi. Jeśli chodzi o podlewanie, podlewajmy ją dopiero w momencie, jak podłoże naprawdę dobrze przeschnie. Oczywiście nie przesuszajcie tej rośliny sobie doszczętnie, bo wtedy z pewnością zgubi Wam te najstarsze dolne liście. Ale pamiętajmy właśnie o tym, żeby jej nie przelewać. To znaczy, kiedy ją podlewać w ogóle? Dobrze ją podlewać, kiedy podłoże przeschnie. To jest bardzo, bardzo ważne dla tej rośliny. Jeśli chodzi właśnie o podłoże. Podłoże, słuchajcie, uniwersalne, z dużą dawką perlitu. Coś, żeby to podłoże nie było takie zbite i bardzo fajnie się nam, słuchajcie, bardzo fajnie woda przelatywała przez całość doniczki. Mamy podłoże, mamy podlewanie, mamy stanowisko, mamy też odmiany, to pogadajmy sobie teraz, słuchajcie, o szkodnikach. Niestety nie ma roślin, których nie tykają się szkodniki. No i aglonema też jest taką rośliną, gdzie te szkodniki mogą wystąpić, ale naprawdę powiem Wam, że jest to bardzo, ale to bardzo rzadkie.
Szkodniki, jakie tutaj występują, to wełnowce. Wełnowce w ogóle bardzo lubią w tych tutaj załamaniach, widzicie, w tych pochewkach tutaj występywać, więc to jest jednak taka bestia, gdzie wszędzie wejdzie i ciężko jest, powiem Wam, zauważyć takiego wełnowca na aglaonemie, bo człowiek patrzy na spód liścia, cacy, patrzy na wierzch, cacy. A tutaj, prawda, w tej pochewce, w tej załamaniu będzie niestety ten wredny puszek okruszek na nas czyhał. No i wciorniastki. Wciornastek to też jest taki pasożyt, który tutaj też nieczęsto, ale też się może zdarzyć. Słuchajcie, coś, co jeszcze jest bardzo czarującego w tej roślinie, to jest sposób rozmnażania się. Właśnie na filmach z dostawy, które mam nadzieję oglądacie, bardzo często mówię o tym, że ta bestia się sama zagęszcza. Chodzi o rozmnażanie, to słuchajcie, aglonemy wypuszczają sobie takie bardzo małe, ja na to mówię pazurki, ogonki, faktycznie tutaj, słuchajcie, z doniczek. Więc one się będą same zagęszczały, ale do tego, żeby się same zagęszczały, potrzebują ciasną doniczkę, czyli nie sadzimy aglaonemy do potężnej donicy. To też nam też dużo właśnie mówi, skoro ma delikatne korzenie, niezbyt długie, to właśnie sadzimy ją do takiego niezbyt wielkiego, słuchajcie, naczynka, właśnie doniczki. Warto po prostu też tutaj się trochę przyłożyć do tego. Aglusie, też aglusie w ogóle jak miło, aglaonemę możemy też rozmnażać poprzez cięcie stożka wzrostu. Jest to, słuchajcie, troszkę, można powiedzieć, cięższe, ponieważ roślina musi faktycznie ten stożek wzrostu, tutaj zobaczę, czy udałoby nam się go ciachnąć, ale jeszcze nie. Jak roślina jest starsza, możemy też spróbować sobie ją uciąć, łodygę, i do wody ukorzeniamy i wtedy roślina naprawdę będzie nam świetnie rosła. Jeśli chodzi o taki fun fact, to ostatnio była u nas klientka, która mówiła, że aglonemy cudownie rosną jej w hydroponice, czyli po prostu w takim sposobie uprawy roślin. No nie wiem, ja tego tak jeszcze nie przetestowałam, ale ja tutaj właśnie raczej jestem fanką tej uprawy w podłożu. No i co, aglonemy są naprawdę piękne i pod ostatnim właśnie filmem z dostawy sporo osób wypowiedziało się, że coś im nie wychodzi z tymi aglonemami, że tam wytacają liście, tu im nie rosną. Kochani, spróbujcie sobie na początku z tymi aglonami zielonymi. Są naprawdę dużo, dużo, dużo prostsze pielęgnacyjnie. No i oczywiście tutaj też więcej Wam wybaczą. Zdecydowanie te roślinki kolorowe są cięższe, po prostu są cięższe. Pamiętajcie sobie, żeby tych roślin nie zraszać, ponieważ bardzo często, zwłaszcza właśnie takie nowe liście, jak zraszacie roślinę, woda dostaje się do środka, potem jej ciężko jest wyjść i roślina gnije. To już wszystko. Mam nadzieję, że się w aglonemach tak mocno, jak tutaj my w badylach. No zobaczcie, one się tak mocno przepięknie wyróżniają. Także wbijajcie koniecznie na nasz kanał, na naszą stronę internetową i co tydzień, co sobotę wypuszczamy właśnie takie odcinki pielęgnacyjne.
Co środy o godzinie 16 wlatują odcinki z dostawy, także podzielcie się swoim doświadczeniem, co myślicie o tej roślinie, czy Wam się podoba, czy Wam kiedyśkolwiek wyszło z nią, czy Wam nie wyszło z nią, czy próbujecie znowu, dajcie znać. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!